Hej, ja jestem Wschód, a to mój pierwszy dzień na PLEMIE SMP. W skrócie, co to PLEMIE SMP? Jest to serwer typu lifesteal, czyli po zabiciu kogoś dostajemy jego serce i na odwrót. Ale spokojnie, jest jedna bardzo ciekawa rzecz, która bardzo wyróżnia plemię od anarchii. A są to klasy postaci, przez co rozgrywka staje się ciekawsza i trudniejsza. Każdy gracz na plemię dostał przypisaną do siebie klasę postaci. Moją klasą jest Overlord. Jak to przy każdej postaci są plusy i minusy danej klasy, więc plusów. Oddycham pod wodą, moby wodne mnie nie atakują, mogę lewitować w wodzie, posiadam trójząb, który ułatwia mi przemieszczanie się pod wodą oraz kiedy pada deszcz, dostaję siłkę 2 oraz speeda 2. Minusy. Kiedy wyjdę z wody, bardzo szybko spada mi pasek głodu, nie mogę innych atakować w wodzie z niczego innego niż z trójzębu. No i nie wiem. Dobra, po krótkim wstępie możemy lecieć do mojego początku na serwerze. Od razu po wejściu na serwer musiałem znaleźć jakąkolwiek wodę, by nie umrzeć. Po znalezieniu jej postanowiłem jak najdalej oddalić się od spawna, by nie zginąć. No wiecie, nowy gracz, free serduszka. W międzyczasie, kiedy oddalałem się od spawna, zabrałem trochę drewna i przedmiotów, by później się nie wracać. Nie chłopie. Ej, mam jakiś portal pod tym. Okej, poczekajcie. Pewnie spytacie, skąd mam totem. No właśnie stąd.
Nagrywa się, nagrywa się.
Trochę się dygam.
A ty też taki przezroczysty jesteś.
No, tylko pato, jak wyjdę tutaj, to jedzonko spada. Eee! Jezu, mi się zmienił połów. O, co jest? Co, mam to chcę zjeść?
Dwa serca. No to stajesz jak normalne jedzenie.
Ty, no dziękuję bardzo.
A jeszcze totem.
O kurczę bele, to coś będzie. <gasps> Mam itemki, mam zegar. O, ale mam fajne itemki, ty.
Ja mam ciul jedzenia i wioskę, nie?
Mam złoty hełm. Po dobrych 5 minutach drogi znalazłem się na środku oceanu. Postanowiłem się na chwilowo osadzić, ogarnąć podstawowe itemy, no i wiecie. Dobra, już, już, nie będę was nudził kopaniem itemów. Jako że jestem typem gracza, który nie lubi zbierać podstawowych itemów, musiałem się jakoś ustawić. Przypomniałem sobie, że dostałem prezent od Fawo, więc pomyślałem, czemu by nie spróbować zawrzeć z nim sojuszu. No wiecie, sojusz z najsilniejszym graczem na serwerze, będę ustawiony i to jak. Więc napisałem do niego zapytaniem o sojusz. Fawo się zgodził i zaproponował mi danie kita, który przygotował.
O, widzę cię.
Co? Siemka, tylko nie mam...
No.
Ja pierdzielę, to się tak ekran zmienia, jak podchodzisz.
No.
Nie mam jak ci postawić klocka gdzieś tu, żebyś coś mógł postawić.
Czekaj, tylko... O. To jest ten kit.
Z takimi itemami już nic nie potrzebowałem. Jedyne, czego mi brakowało, to dobrej bazy. Jako że moja postać jest typowo wodna, musiałem się osiedlić gdzieś na terenach wodnych. Ocean? Nie, za prosto. Latając po mapie natknąłem się Po zobaczeniu owego kanionu wiedziałem, że tam muszę się osiedlić. No właśnie, przed chwilą mówiłem, że muszę się osiedlić w wodzie, a teraz lecę do kanionu. Po chwili zastanowienia wpadłem na plan idealny. Cały kanion od góry do dołu zalać wodą, bym mógł tam spokojnie żyć. Plan był prosty. By zalać cały kanion wodą, musiałem wybudować nad całym kanionem proste paski co dwie kratki. Wtedy mogłem wylewać wodę, która będzie lecieć od góry do dołu. Kanion był ogromny, więc potrzebowałem bardzo dużo klocków. Idealnie się złożyło, że Zufi znalazł opuszczoną bazę, gdzie znajdowały się skrzynie pełne budulca, co bardzo ułatwiło mi wykładanie siatki nad kanionem. Sama budowa siatki zajęła mi około 5 godzin, więc strzelcie lajka, co? Także małym utrudnieniem był minus mojej postaci. Jako że moja postać jest typowo wodna, przebywanie na powierzchni wiązało się z bardzo szybką utratą jedzenia. Po wybudowaniu siatki nad kanionem zacząłem wylewać wodę, co trwało zdecydowanie za długo. Dwie długości wylewania wody zajęło mi około 30 minut, a miałem jeszcze za sobą 100 takich długości. Dowiedziałem się, że jest jedna osoba na serwerze, która posiada klasę idealną na tą okazję. Był nim King L. Jego postać posiada abilitkę, która zmieniła wodę w lód. Wystarczyło wyłożyć jeden pasek wody, a jego umiejętność już robiła swoje. Po godzinie chodzenia wyłożyliśmy cały kanion wodą. Dobra, jesteśmy już jakby na końcu. Jakby kanion jest cały wyłożony wodą, więc pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. No, tak to się prezentuje. Kanion jest ogromny, więc jak widzicie, trochę nam to zajęło, to wykładanie, ale myślę, że efekt jest zadowalający i na pewno dużo tu projektów powstanie. Możecie pisać w komentarzu, co ma tu powstać. Ja już mam mniej więcej plany, co tu powstanie, ale wam nie będę spoilerował, bo to już będzie w następnych odcinkach. I co? Myślę, żeby to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Stawcie lajka i suba za starania, za dzisiejszy odcinek. I wpadajcie na nowe odcinki i jeszcze raz piszcie w komentarzach, co mam tutaj zbudować na terenie tego kanionu. Cześć!